3, 2, 1, start. 5 lewy, ciąć, 100. 7 prawy i 3 lewy, nie tnij, 7 prawy, 6 lewy. 6 prawy, 5 lewy, długi, 100. 7 prawy, 3 prawy, nie tnij, 50, 7 prawy, 5 lewy. 7 lewy, 5 prawy, ciąć, 5 lewy, ciąć, 40, mostek. 4 prawy, ciąć, 60, 5 prawy, 5 prawy, długi, 80, 5 lewy, ciąć, 4 prawy, długi, 4 lewy, długi, 3 prawy, zacisk, mostek i hopa, 6 lewy i 6 prawy, 5 lewy, 90, hopa, <clears throat> 2 prawy, nie ciąć i 2 lewy, do 2 prawy, nie ciąć, 7 lewy, 4 lewy, długi, przez szczyt, 7 lewy, 2 prawy, otwarty, 90, 5 lewy, 5 prawy, 5 lewy, przez szczyt i 6 prawy, przez szczyt i 7 lewy, do mety stop.